Taka piękna zima przyszła w Góry Świętokrzyskie, a ja dzisiaj jadę na zmianę opon. <laughs> Nie dlatego, że czekałem, aż przyjdzie zima, tylko dwa tygodnie temu się zapisywałem i to był pierwszy wolny termin dzisiaj. W związku z tym jadę. E, ale wziąłem sobie dwa radiotelefony ręczne i zrobię porównanie. Porównanie Fusiona, czyli C cztery F M, do D M R-u. Testy przeprowadzę w samochodzie, nie będę wysiadał, ponieważ nie chce mi się, <laughs> bo jest brzydka pogoda. A poza tym będą troszkę trudniejsze warunki. Nie mam przy sobie anteny samochodowej, więc zobaczymy, czy uda się w ogóle połączyć z anteny wbudowanej. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, S Q siedem Stefan Ewa.
No to Stefan Ewa próbuje na Rumpoland się wbić. Dzień dobry, Andrzeju. Weź no się tam bardziej postaraj, bo na razie to nie wchodzisz.
Filmy wymagają poświęceń. Idę na zewnątrz. S P siedem T B S, S Q siedem S E.
S Q siedem Andrzeju, bardzo miło słyszeć. Gdzie mieszkasz w Niemczech, w okolicach Chemnitz, ale jeszcze nie wchodzisz. Weź no do prądu, załóż do, do tego przemiennika troszeczkę, albo popraw antenę, bo jeszcze nie wyszedłeś dobrze. Mikrofon dla ciebie.
Wiesz co, mam słabe miejsce, słabe miejsce. Zmienię miejsce, odezwę się za dziesięć minut. No jednak, jednak to nie jest dobre miejsce. Nie udało mi się dowołać z miasta. Próbowałem na D M R i Fusion. Teraz pojadę troszkę poza miasto, w bardziej odkryty teren i zobaczymy, jak tam będzie.
S Q siedem S E, S Q siedem S E, S Q siedem C D R, witam, dzień dobry. Proszę.
Wypadłeś chyba z przemiennika, Tomku. Jeszcze raz.
Znaczy ja nie jestem na przemienniku, ja jestem na hotspocie swoim ludzkim, ludzkim przemienniku.
A to być może ja wypadam, może ja wypadam. Jak ty mnie w ogóle odbierasz? Witaj. Chyba muszę wyjść z samochodu.
C D S.
S P siedem T B S, S Q siedem S E. Czy teraz troszkę lepiej jest?
No mam wrażenie, że tak, że w ogóle jest, wiesz, bo wcześniej nie było, albo było przerywane, teraz poszło ciągiem cała wypowiedź. Proszę bardzo.
No dobra, bo wiesz co, tak sobie testuję ręczne radia. Postanowiłem dzisiaj wziąć je na wycieczkę. Eee, dwa ręczniaki D M R-owe i właśnie fusionowe, ale nie wziąłem anteny samochodowej specjalnie, żeby utrudnić warunki. No i w mieście to właśnie słyszałeś mnie, że w ogóle mnie nie było słychać. Teraz troszkę jestem poza miastem, no i musiałem wysiąść z samochodu, żeby w ogóle e, z tobą porozmawiać. E, mikrofon do ciebie, Tomku.
No tak, rozumiem. No to teraz doleciało na pięć. No to musisz być poza samochodem, bo to wiesz. Z samochodu z radia ręcznego to naprawdę, naprawdę ciężki temat, żeby do przemiennika dolecieć. Podejrzewam gdzieś, że gdzieś tam w okolicach Kielc się poniewierasz. Mikrofon dla ciebie, S Q siedem S E, S Q siedem T B S.
Tak, tak, jestem teraz aktualnie w Górkach Szczukowskich na pętli autobusowej, pewnie wiesz gdzie. A, a jak ostatnio sprawdzałem twój A P R S, to byłeś we Francji.
No, byłem, byłem oczywiście, wczoraj byłem, a w tym momencie jestem no, między Chemnitz a Dresden w Niemczech.
O.
Jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów do granicy Polski, do Zgorzelca. Dobra, Andrzej, no fajnie działa, fajnie, że się słyszymy. Eee, mikrofon dla ciebie.
No, fajnie, fajnie. A powiedz mi, czy masz możliwość jeszcze, żeby teraz, żebyśmy przeszli na D M R na dwieście sześćdziesiąt?
Tak, oczywiście już jestem, za chwilę będę, będę na dwieście sześćdziesiąt.
W tym samym miejscu stoję. Retevis
S Q siedem Stefana, S Q siedem Stefana, S Q siedem T B S.
S P siedem T B S, S Q siedem S E. Jak teraz? Mnie odbierasz?
Dobrze, Andrzeju, dobrze, prawidłowo, na pięć, na pięć, całość doleciała. Eee, teraz z czego? Z Retevisa nadajesz, tak? Do przemiennika M K, mikrofon do ciebie.
Tak, tak, dokładnie. Retevis R T trzy S, ale ze zmodyfikowanym op- oprogramowaniem na Open G D siedemdziesiąt siedem. Wiesz co? Yy, czyli tak samo mnie dobrze odbierasz jak z tego Fusiona. Ja oczywiście nagrywam wszystko, jak pewnie się domyśliłeś.
Matko Boska, to ja się zastanawiam. Dzień dobry, w klubie kanału Stefanem Sierra Echo. Eee, Tomek z tej strony, Niemcy wschodnie, sto pięćdziesiąt do granicy. No i cztery, M D siedemset pięćdziesiąt osiem G, siedemset osiemdziesiąt pięć G, patrz, już mnie temat świata, przyjdę ciebie.
No, <laughs> o, fajnie, fajnie. Wiesz co, jeszcze jeden eksperyment zrobię. Wsiądę z powrotem do samochodu i zobaczymy, czy z D M R-a mnie odbierzesz, a jeśli tak, to w jakim stanie.
Okej, okej, działaj.
Hehe, dobra, wsiadam. Wsiadam z powrotem. Jak widzicie, wszystko jest na żywo. Nic nie jest reżyserowane. To samo miejsce, ten sam przemiennik, to znaczy przemiennik w tym samym miejscu na Świętym Krzyżu. I wołamy.
No właśnie, włamał, normalnie, widzę nawet.
S P siedem T B S, S Q siedem S E.
S Q siedem S E, S Q siedem T B S, odbieram na pięć prawidłowo. Proszę, Andrzeju.
No widzisz, to jest w takim razie ciekawostka, bo teraz jestem, siedzę w samochodzie, dokładnie w tym samym miejscu, w którym siedziałem z Yaesu i na Yaesu rwało, a tutaj jest ok. Także ta technologia w tym momencie wygrywa w tych warunkach. No jestem troszkę zaskoczony, prawdę mówiąc. Mikrofon do ciebie.
No to mamy czary mary. No i niech komentują, opowiadają w komentarzach, co tam czemu i dlaczego. No, mikrofon dla ciebie.
No. Najgorsze jest to, że Chińczyk wygrywa z Japończykiem w tym momencie.
O, to niedobrze, to niedobrze, bo ja byłem zwolennikiem Japończyków. Ja nie wiem, nie mam pojęcia. Eee, jest sekcja komentarzy pod filmem, można, można, można się wypowiedzieć. Eee, proszę Andrzej.
No, dokładnie, dokładnie. Powiem ci, że teraz jak, jak ty mówiłeś, to wystarczyło, że radio przesunąłem o pięć centymetrów w jedną, w drugą stronę i już zaczęło troszeczkę zrywać. W związku z tym, no wiadomo, wewnątrz samochodu jeszcze trzydzieści parę kilometrów od przemiennika to są takie warunki, powiedziałbym, dość trudne dla radia ręcznego. No ale, ale da się rozmawiać, żeby nie stać na śniegu w tym momencie i nie moknąć, także jest okej, jest okej. Dobra, dzięki Tomku bardzo za łączność. Szerokiej drogi, nie wiem, czy tam też zima taka jak u nas, bo u nas to sypnęło na biało dzisiaj, więc mam nadzieję, że u ciebie nie i lepiej się jedzie trochę. Mikrofon do ciebie, Tomku.
A S Q siedem, S Q siedem P B S. Wiesz co, no, jak jak na trzydzieści kilometrów do przemiennika, ze środka auta z klatki Haradaja, to to wynik niezły. No, czyli Chińczyk jest, Chińczyk jest nie gorzej jak Japończyk.
No to super, to super, to nie przeszkadzam. E, bardzo ci dziękuję e, za udział w teście. Fajnie, że, fajnie, że akurat się odezwałeś. E, i, e, no i szerokiej drogi. Do spotkania niebawem.
No, no również bardzo miło było Ciebie usłyszeć wreszcie tutaj na tych częstotliwościach, na tych, na tych pasmach cyfrowych, w których ja zresztą przebywam najczęściej, bo jak to, jak wiesz doskonale, nie ma opcji być gdzieś tam na przemienniku czy lokalnie, no bo taka praca. Więc tak, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, siedemdziesiąt trzy Andrzej, pozdrawiam tych słuchających i oglądających film, jeśli jeszcze nagrywasz. I takie tam wszystkie dobre, dobre, <laughs> pozytywne rzeczy. Do usłyszenia, siedemdziesiąt trzy.
Pozdrawiam, S P siedem T B S, S Q siedem S E. No dobra, ja jeszcze w takim razie...
A cześć,
Witam, tu S Q dziewięć A B Karol Urszula.
No witam, witam serdecznie. <laughs> Ja jeszcze teraz przejdę na analogowy przemiennik S R siedem K I i tam będę wołał. Jeśli masz możliwość, to, to możemy tam spróbować.
No, a ja tam, ja z Krakowa nadaję, wiesz, ja tam nie mam wejścia po prostu na przemiennik analogowy.
A,
Jedynie, wiesz, na ten, na przerywę, ale słabo wchodzę, bo ja w Płaszowie w Krakowie mieszkam, w takim dołeczku, także ciężko mi wejść. A w górach jak jestem gdzieś tam, to, to pięknie wchodzę na przerywę, nie ma żadnego problemu, wiesz. No, a też zdarza mi się oglądać twoje programy, także w sumie te live'y ciekawe, także superowe. No, kiedyś my mieli tam łączność na krótkich falach, chyba to było na osiemdziesięciu metrach, over.
tak. Tak, tak, tak. Po, po, pamiętam, pamiętam. Fajnie, fajnie, bardzo fajnie, że się odezwałeś. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam. Pozdrawiam i uciekam na, e, uciekam na przemiennik właśnie S R siedem K I F M linkowy, jeszcze tam spróbować, e, żeby do tego testu dołączyć ewentualnie próbę łączności na analogu z tych dwóch ręczniaków. Bardzo dziękuję, Józku, za, za odezwanie. Trzymaj się, pozdrawiam. Do usłyszenia.
Pozdrowienia, miłego dzionka życzę. Do następnego usłyszenia, kłaniam się S Q dziewięć O K U.
Przechodzę na S R siedem K I. I to samo miejsce, jestem w samochodzie. Ciekawe, czy ktoś mnie odbierze, a jeśli tak, to w jakim stanie będzie ta transmisja. Jakość jej. S Q siedem Stefan Ewa, czy mogę poprosić o raport, jak mnie słychać na przemienniku F M linkowym? Wchodzę na S R siedem K I na Świętym Krzyżu.
Stefan Paweł osiem, Tadeusz Mobil. Stefan Paweł osiem, Tadeusz Irena Mobil. Ra raport dla ciebie to jest piątka. E, lekki szum, ale ja jestem w mobilu, także to z mojej strony chyba. Także pozdrawiam e, S Q siedem e, Stefan Ewa i S P osiem Tadeusz Irena Mobil, proszę.
No dziękuję Ci bardzo, dziękuję. Tutaj u mnie takie lekkie szumy, ale zaparkował autobus obok mnie i chyba e, sieje, bo, bo taki, e, takie jakby zakłócenia lekkie od silnika, ale czytelność na piątkę, bardzo ładnie Cię odbieram. Ja siedzę teraz w samochodzie, nadaję z radia ręcznego e, i do przemiennika mam ponad trzydzieści kilometrów. Chciałem zobaczyć, czy w ogóle to się uda. E, bardzo dziękuję za raport. Jeśli masz jeszcze chwilkę, to ja się przełączę na drugie radio i jakbyś mi mógł powiedzieć, czy będzie jakaś różnica, ok?
Jasne, jasne, nie ma problemu, ja tutaj jadę cały czas. Ja korzystam z przemiennika S R pięć e, W P, W P. No, jestem okolice Góry Kalwarii w tej chwili, okolice Góry Karwa- Kalwarii. E, także przełączaj się spokojnie, za chwilę e, ci podam e, raport z, z drugiego radia. E, S Q siedem e, Stefan Ewa i S P osiem Tadeusz Irena Mobil.
S P dwa S A R, S Q siedem S E.
No może być S Q dwa Star.
O.
Witam Ciebie tutaj w Gdyni. O, Łukasz Gdynia, już się przedstawiam. Akurat z klubu S P dwa Paweł Maria Wanda. Proszę, Mike do Ciebie.
No dzięki, dzięki. Ja wcześniej mówiłeś S P dwa S A R, dlatego zawołałem, a też usłyszałem, że o klubie mówisz. Powiem Ci, że masz bardzo cichą modulację, bardzo cichą modulację. Nie wiem, skąd to się bierze, ale w porównaniu do pozostałych kolegów to jest bardzo cicho. No ale czytelnie, czytelnie, także cztery, cztery, dziewięć. Mikrofon do Ciebie, a może nie, może... No dobra, bo ja, <laughs> ja też to nagrywam. Ja też to nagrywam, wiem, że Ty też nagrywasz, to będzie w takim razie podwójny film. To może teraz kolega z okręgu siódmego, S Q siedem H I G, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, dobrze pamiętasz. Yy, proszę Ciebie, tak, tu Stanisław Quebec siedem, Halina, Jadwiga, Grażyna, Krzysztof Q T H Łask dla słuchających między Łodzią a Bełchatowem. Tak, no Łukasz ma trochę cichszą modulację, albo może przeziębiony jest.
<laughs>
No, ja Ciebie dobrze odbieram, no tam lekki jest szum, bo wiadomo, jest to kawałek od nas też, a to wiadomo, te przemienniki to wszystko zlinkowane, może gdzieś tam na tej drodze połączy, może coś tam też być, ale w sumie dobrze odbieram. Jak mówię, w Łasku śnieg plus jeden stopień, biało jest, chyba w Kielcach i okolicach po, podobnie jest. Yy, proszę Ciebie. No, miło, fajnie, fajnie, kanał zawsze oglądam. Dużo ciekawych rzeczy można się dowiedzieć, czy nawet sobie przypomnieć. Przypomnieć, że dobrze, że taki kanał prowadzisz.
Mhm.
Szczególnie dla początkujących, dla i starszych też kolegów, dla przypomnienia. Oczywiście, że zawsze tu oglądam i o, o telegrafii też. <laughs> Właśnie. Oglądałem ostatnio live'a. To tak by było. Eee, Q siedem Stefan Ewa i grupa, tu Stanisław Quebec siedem, Halina Jadwiga Grażyna.
No, bardzo dziękuję Ci za, Krzysztofie, za miłe słowa. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie słyszeć takie rzeczy. E, ja, wiesz co, szum może być delikatny, bo ja siedzę w samochodzie, a do przemiennika mam trzydzieści kilka kilometrów i w takich dość ciężkich warunkach właśnie testowałem sobie dzisiaj dwa radia ręczne D M R i Fusion. No a teraz przeszedłem na analog, który jest mi najbliższy, że tak powiem, <laughs> i naj, najchętniej korzystam z łączności analogowych. No, ale jak widać, można rozmawiać siedząc w samochodzie z radia ręcznego trzydzieści parę kilometrów od przemiennika, pod warunkiem, że jest to przemiennik świetnej lokalizacji, czyli Święty Krzyż. <laughs> Dobra, ponieważ kończy mi się bateria w kamerze, a chcę jeszcze to nagrać, to jeszcze bym poprosił kolegę S Q siedem z mobila, S Q siedem T I, jeśli dobrze pamiętam, z mobila.
S P osiem T I, S P osiem T I, moje imię Janek e, e, i mobil oczywiście.
O, S P osiem T I.
No w tej chwili jestem na moście na Wiśle w Górze Kalwarii. Odbieram cię na czwórkę, e, ale modulacyjnie, że tak powiem, e, ładnie, ładnie. E, tylko w lekkich szumach, w lekkich szumach. E, tu Stefan Paweł osiem, Tadeusz Irena do e, S Q siedem Stefan Ewa e, i grupa oczywiście.
O jakim kanale mowa? Tutaj S P pięć Wanda Irena Quebec.
E, to y, kanał, kanał się nazywa tak jak sufiks mojego znaku, czyli Sierra Echo. S Q siedem Sierra Echo, mój znak. E, Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję w takim razie. Dziękuję Ci, Janku, jeśli dobrze zapamiętałem imię, imię bo, bo nie mam gdzie notować znaków i imion, więc wszystko w głowie zostaje i na kamerze. Bardzo dziękuję. No tak jak wspominam, ja, ja siedzę w samochodzie, nadaję z samochodu z wnętrza, z anteny, z, z radia ręcznego i anteny wbudowanej, więc szumy mogą być, ale cieszę się, że w ogóle ta łączność się udaje w takich właśnie ciężkich warunkach. U mnie, u mnie sypie śnieg w tej chwili, jest biało, mokro, mokry śnieg, taka mało przyjemna pogoda, można powiedzieć. No, ale w samochodzie jest całkiem przyjemnie. <laughs> Dziękuję Wam wszystkim za rozmowę i, i do usłyszenia.
P osiem S S, P pięć X T, pozdrawiam. S Q dwa R O również pozdrawia S Q siedem S E i całą grupę z nadmorza. S Q siedem Halina Jadwiga Grażyna Krzysztof Łasko Łódź również pozdrawia i czeka na kolejny film na kanale na YouTubie. Pozdrawiam, siedemdziesiąt trzy. Miłego popołudnia.
Tu Stefan Paweł dwa Paweł Maria Wanda. Zmieniłem radio z, z ręczniaka na stacjonarne, teraz pięć, jakieś czterdzieści watów, gdzieś tak mniej więcej yy, tutaj w, w Gdyni.
O!
O. Teraz może będzie mnie lepiej słychać niż z ręczniaka, bo poprzednio, jak już mówiłem, miałem ręczne podłączone. O, te, teraz stacjonarne. Jezu osiem osiemset. <clears throat> O, proszę S Q siedem S E, S P dwa Paweł Maria Wanda.
Pusto są w końcu wąskie F M.
Tak, tak, troszkę przesteru jest, ale, ale modulacyjnie jest znacznie lepiej i, i słychać tą moc. Dobra, dziękuję, dziękuję Ci bardzo, Łukaszu, e, i do usłyszenia, tak jak mówię, ja się, ja się zwijam powoli, ewentualnie jeszcze później e, z domu się odezwę. Bardzo dziękuję Wam e, za pomoc w nagraniu tego testu. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się. E, mówił S Q siedem e, Stefan Ewa. Do grupy.
Okej, siedemdziesiąt trzy, pozdrawiam S P dwa Paweł Maria Wanda i S P dwa Stefan Adam Roman.
Kilka słów podsumowania. Test myślę, że był w miarę miarodajny, ponieważ wszystkie trzy przemienniki, z którymi się łączyłem, znajdują się w tym samym miejscu, na wieży radiowo-telewizyjnej na Świętym Krzyżu. No myślę, że w takiej sytuacji można pokusić się o porównanie. No a jak wyszło porównanie, sami ocencie, moje zdanie znacie. Ja najbardziej lubię emisje analogowe, czyli w tym przypadku F M, który szumi, szumi, ale wszystko słychać. W przypadku emisji cyfrowych, no ta łączność może być przerywana, zniekształcana i tak dalej, i tak dalej. Poza tym, w moim osobistym odczuciu, dźwięk emisji cyfrowych jest mniej przyjazny dla ucha niż emisji analogowej. Ale oczywiście wiem, że wśród Was są miłośnicy emisji cyfrowych i ja to szanuję oczywiście, każdy ma swoje zdanie. No ja mam takie, każdy może mieć inne. Dzięki za oglądanie, zapraszam na moje live'y wtorki, czwartki i soboty o dwudziestej trzydzieści. No i do oglądania innych filmów. Trzymajcie się, cześć.